Jest z nami wyluzowany Mariusz Pudzianowski na dwa dni przed K S W dwadzieścia trzy. Witam Ciebie.
Witam, cześć.
Twój przeciwnik, przeciwnik Sean McCorkle, wydaje się najgroźniejszym przeciwnikiem, przynajmniej według mnie, bo ma piętnaście walk skończonych przed czasem na szesnaście, które zwyciężył. Czy Ty uważasz podobnie i dlaczego? Jeżeli tak.
Jest dobrym zawodnikiem, na pewno nie, tego mu się nie odbierze i trzeba będzie na niego uważać. Jest, jest dużo większym zawodnikiem ode mnie, ponad dwa metry sto czterdzieści kilogramów, więc trzeba będzie przed nim uciekać, co by nie było, nie dać mu się złapać i punktować.
Dwie rzeczy, które wydają się bardzo interesujące od czasów, kiedy zacząłeś przygodę z M M A, to kwestia na przykład uderzenia. Jak według Ciebie tak procentowo, wiem, że ciężko to wskazać, yy, bo technika jednak to nie jest lipa, jak według Ciebie ta siła wzrosła?
Jak siła wzrosła, możemy się przekonać, sprawdzić to akurat, odłóż mikrofon i zobaczymy, czy to uderzenie mam i czy się położysz, czy się nie położysz.